Ja myślę, że te rzuty z drugiej linii wychodzą czy Gogoli, czy Adamskiemu zdecydowanie lepiej niż gra właśnie z obrotowym. O proszę!
Adamski, ależ teraz bramka, fantastyczny rzut, bardzo widowiskowe trafienie.
Kilka sekund pozostaje gospodarzom. No trzeba tutaj decyzję podejmować, ależ trafienie niesamowite Makowiejewa.
Jędraszczyk wyciąga ręce Pelidia. Kamiński, Łangowski dobrze jeszcze obsługuje Jędrycę, a ten gra do Wojdana, ale popis teraz graczy Gwardii Opole.
Teraz piękna, widowiskowa akcja. Brawo, brawo, brawo dla gości.